3:30, sobota 25 stycznia 2025 roku i wyruszamy z Krakowa na Babią Górę na wschód słońca. Jak większość tych wyjazdów zaczynamy w garażu podziemnym, tylko teraz jeszcze jedziemy do piwnicy po sanki, potem po Artura i w drogę. 5:30 i dojeżdżamy do Krowiarek, także prawie jest, no właściwie to jesteśmy o czasie. Niestety jest ciepło, 3 stopnie tutaj. Liczyłem, że jakiś przymrozek będzie. 6:30 i następuje zmiana planów i jednak idziemy na Policę. Z Babiej zrezygnowaliśmy i teraz Polica. Za 5 siódma. Niestety, o, słabo to widać. Szlak tak wygląda tutaj. Cały w kamieniach. Więc sanki zostają w krzakach, a idziemy na górę bez sanek. 7:20. No i tu dopiero jest takie miejsce, że śnieg się zaczyna. Tu mi się już nie chciało donosić sanek, więc tu jest bez sanek. Wschód słońca jest za 5 minut, także nie udało się niestety. Nie tym razem. Za 15 ósma jesteśmy na Hali Krupowej. No, dłużej żeśmy wychodzili niż planowaliśmy. O tej porze to już mieliśmy być. O tej porze mieliśmy już być na Babiej Górze. No a przejdziemy się tu jeszcze i wracamy. Pół do dziewiątej i jesteśmy na Policy. Tutaj śniegu jest jeszcze dość. No ale nie było sensu tych sanek tachać. Ewidentnie. Tutaj pewnie coś zjemy, napijemy się kawy i wracamy. No i Polica. Pół do dziewiątej. Ładny widok na Tatry. Pora na jakąś przerwę, mocno wieje. Będziemy wracać. I już wracamy. Tutaj jest trochę śniegu, ale nie było sensu tutaj aż tachać sanek. Mam nadzieję, że tam na mnie czekają w krzakach. Także tutaj jest na tyle stromo, że Artur mi zwiał. Na jabłuszku teraz go gonię. Zaraz się przewrócę, bo jest ślisko. No i mi zwiał całkiem. Trzeba mieć tyłek dziesięciolatka, żeby to było przyjemne, no ale jakby na saneczkach by się tutaj jechało, ale nie chciało się ich wnosić. W wirażu. <laughs> Ale to się jedzie na tym, a nie obok.
Godzina 9:05 i jesteśmy już nad Halą Krupową, nad Kucałową Przełęczą i tu jest tak zwana kocia łapa. I tak się przymierzam, żeby tu jak jeszcze śnieg wróci, w jakiś wolny dzień tutaj przyjść i sobie zrobić zimowy biwak z namiotem. Jest ładny widok. Jest tutaj widok na Kraków, który jest tam gdzieś Kraków. Teraz pójdziemy, tu zejdziemy, tu jest nasza droga i potem tam się schodzi szlakiem i już do samochodu. I do Krakowa, który jest tam. No i tu doszliśmy do miejsca, gdzie są ukryte sanki. Tutaj sanki nie miały sensu. Liczyłem, że jest więcej śniegu, ale jest tak ciepło, że lipa. Idę ich teraz szukać gdzieś tam. Sanki były dobrze ukryte. I tyle se sanki zjechałem. Już w Krakowie 14 stopni, kabriolet przed nami. Środek stycznia. 12:20 i wróciliśmy do domu. Jest tak ciepło, że można było się przejechać bez dachu. Naprawdę kiepska ta zima.